Hej, witam was serdecznie. Kolonia Księżycowa Horyzont pojawi się lada moment. Wiadomo też, że Blizzard pracuje nad nowymi mapami, jednak jakie to będą lokacje, mogliśmy sobie tylko zgadywać. Cóż, to się właśnie skończyło. Otóż możemy być już prawie pewni, jakie będą dwie następne mapy, czyli położona w Nowej Zelandii góra Manguanui oraz metropolia w Indiach Utopia. Zanim jednak przejdziemy do krótkiej analizy tych lokacji, kilka słów, dlaczego możemy być właściwie pewni, że to będą nowe mapy w Overwatch. Pod jednym słowem data mining kryje się naprawdę bardzo ciekawe zjawisko, które nieraz tworzy więcej pytań niż odpowiedzi. Jest to wyciąganie z plików gry dźwięków, grafik, a nieraz pojedynczych słów. Oczywiście używam tu sporego uproszczenia, bowiem te wyciąganie to nie jest łatwy proces. Wymaga m.in. deszyfrowania i konwersji plików. I tak też wczoraj rano na Reddicie pojawił się wpis prezentujący wykopane nazwy map. Wśród nich jest Kolonia Horyzont. Dodatkowo obok są tryby gry. I tak, góra Manguanui ma być eskortą, a Utopia kontrolą. Temu wpisowi jak najbardziej mogę zaufać, bowiem użytkownik Richard Griffon całkiem niedawno opublikował odnalezione w grze informacje dotyczące tegorocznej edycji letnich igrzysk, czyli flagi kilku państw, a w tym Indii i Nowej Zelandii. Ogólnie to, co odnajdują dataminerzy, zawsze biorę za pewniak. Już długo przed wprowadzeniem Eichenwalde pojawiły się dźwięki i kwestie wskazujące, że nową lokacją będzie zamek położony w Niemczech. Tak samo było z kolonią Horyzont. W prawie każdym przypadku, jak ktoś coś odkrył, prędzej czy później zostało to wprowadzone do gry. I mówiąc w prawie każdym, mam na myśli ponad 95% przypadków. I to nie tylko się tyczy Overwatch. Grając kiedyś w inne pozycje Blizzarda, dataminerzy coraz wyciągali z plików ciekawe informacje, które zawsze się potwierdzały. I tak w przypadku góry Manguanui i Utopii możemy być prawie pewni, że to będą dwie kolejne mapy. Jednak zawsze podchodźmy do tego z drobną nieufnością. Teraz omówmy sobie, czym mogą być te lokacje. Niedawno pojawiły się wątpliwości, czy Wieprzu jest faktycznie Australijczykiem, czy też pochodzi z Nowej Zelandii. Jego prawdziwe imię to Mako. W jednym z dialektów nowozelandzkich oznacza rekina, natomiast legendarny skin wieprza nazywa się Wyspiarz. A w jednej z kwestii słyszymy, jak Wieprzu mówi coś o łopłopach. W slangu nowozelandzkim oznacza, za przeproszeniem, zadupie. Jak widzicie, Blizzard troszeczkę nas naprowadza na wyspy położone na wschód od Australii. Coś tam musi się kryć. Niestety Twitter Overwatcha potwierdził, że Wieprzu jest Australijczykiem. To jednak czemu w nadchodzących letnich igrzyskach prawdopodobnie pojawi się flaga Nowej Zelandii? Może historia złomiarza i wieprza zostanie rozwinięta? Może na górze Manguanui złomiarz schował swój skarb? O Utopii za wiele już powiedzieć nie można. Wiemy, że w tym mieście ma swoją siedzibę korporacja Vishkar i tu Symmetra rozwijała swoje talenty. Utopia jest miastem w całości zbudowanym dzięki technologii stałoświetlnej, dlatego spodziewajmy się mocno futurystycznego miasta.
Jednak jakie może być tło fabularne nowej lokacji? Czy Symmetra zacznie poznawać prawdę o swoich pracodawcach, którzy za wszelką cenę chcą mieć przewagę na całym świecie na scenie przemysłowej? Moi drodzy, o ile ten data mining jest jak najbardziej prawdziwy, o tyle nie możemy mieć stuprocentowej pewności, że to będą właśnie dwie nowe mapy. Blizzard opowiadał kiedyś o procesie tworzenia lokacji i nieraz pracują nad wieloma naraz, z czego wiele z nich kompletnie ląduje w koszu. To mogą być pozostałości po wcześniejszej pracy lub faktycznie te mapy są już na wyższym etapie produkcji. Albo wszyscy zostaliśmy oszukani, co też się nieraz zdarzało. Niestety zbyt szybko się nie dowiemy. Dopiero co zaprezentowano kolonię Horyzont, a oaza została wprowadzona pół roku temu. Na kolejne wieści przyjdzie nam trochę czekać. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć! Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, a jak jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał. Nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, będziesz informowany o najnowszych filmach. Koniecznie obczaj linki w opisie i obejrzyj proponowany z boku film. Zapraszam również na regularne streamy oraz do zostawienia lajka na fanpage'u.